Jedziemy po nowe cudeńko, co? Jedziemy po nowe cudeńko. Baby, będziesz się niedługo z nami żegnać, ale na razie trzeba cię jeszcze jakoś upiększyć, tylko po to, żeby jakkolwiek można było tobą manewrować w tych nowych terenach, które... Jezus Maria, musiałem już przychrzanić. Zawsze mam to szczęście, że muszę oczywiście przychrzanić coś, co, co bym nie chciał przychrzanić, bo nie wiem, kiedy zwolnić, a ja w takich grach zazwyczaj hardo trzymam gaz do dechy i mam gdzieś po prostu jakiekolwiek manewrowanie typu zwolnij, przyspiesz, zwolnij, przyspiesz. Jeżeli by to miało polegać na takiej zasadzie, że na przykład muszę, bo inaczej się niszczę i to jest po prostu moim obowiązkiem, okej. Wtedy jakoś się tutaj powiedzmy możemy dogadać, zatrzymam się, spowolnię, cokolwiek z tych rzeczy. Ale jeżeli wiem, że mogę sobie zaszaleć i um, przejechać przez coś bez żadnego tam powiedzmy większego narzekania na to, co się stanie z moim autem, a przynajmniej wiem, że nie w tym, że w tym momencie na pewno nie dojadę do końca, to jakoś mi to tak nie przeszkadza. I zauważyłem, że z, um, z pierwszym i trzecim stage'em, z drugim się na tym nie skupiłem, jest zazwyczaj tak, że na upgrade'ach, które są wystarczające do drugiego stage'u, jestem w stanie zrobić połowę, albo prawie przynajmniej połowę e, dystansu, który jest wymagany do zrobienia danego stage'a. Spojrzałem się w prawo, myślałem, że mam otwarte okno, bo coś mi jakby tak przewiało, a dzisiaj e, jest wyjątkowo taki naprawdę chłodnawy dzień, przynajmniej w Łodzi, nawet e, chwilę popadało, dosłownie chwilę, ale akurat w momencie, w którym ja poszedłem do sklepu, mam sklep kilkanaście, może kilkadziesiąt metrów od swojej klatki i oczywiście wtedy musiał zacząć padać i dosłownie w momencie, kiedy wróciłem, już nie padało. Czyli wyszedłem na ile? Zajęło mi to pewnie z pięć minut, żeby sobie po to pójść, przy co chciałem i oczywiście musiał mi wtedy złapać deszcz. I to nie jest pierwszy raz, kiedy mi tak łapie. Ja zawsze mam tak, że jeżeli um, wychodzę, coś się musi wydarzyć. Pamiętam, że kiedyś e, była albo końcówka zimy, albo właśnie zaczynał się e, e, etap zimowy. I dosłownie wyszedłem do sklepu, zaczęło sypać, dosłownie taka wielka śnieżyca się zerwała, ale tylko na dwie trzy minuty. Wróciłem, wszystko się uspokoiło. Pamiętam, że wtedy się cieszyłem, że będzie, że będzie śnieg i właśnie nie wiem, czy już, czy znowu. Wracam, pff. Gdzie jest śnieg? Holy shit, jak tutaj było wybuchów dużo. A, nie zapałem tej skrzynki z hajsem oczywiście. Awesome, tutaj mogę sobie puścić. Teraz może podjechać pod coś, teraz znowu puścić. No i auto fuel. Jak widzicie, leciałem w powietrzu, nawet nie trzymałem W, a i tak fuel został mi zabrany, więc szkoda. Więc szkoda, bo to by tylko znaczyło o tym, że um, nie zawsze puszczenie W, Jezus Maria, ma znaczenie na to, um, Czy nam ten fuel będzie się tracił? Muszę zapamiętać, żeby przy następnej próbie wjechać tam do góry. Bo wydaje mi się, że jest tam bezpieczniej i zdecydowanie mniej razy się obije. Tam też muszę raz chyba spróbować wlecieć do góry, chociaż nie wiem, czy to będzie miało sens. Nie, ma sens, bo tam były deski teraz przed chwilą widoczne, więc na pewno można tam sobie wjechać do góry i przejechać tą górną częścią i tutaj po prostu wyskoczyć. Więc będzie można dużo zaoszczędzić czasu i naszego, naszej żywotności. Była teraz gdzieś rampa, to bym chętnie spróbował polecieć. Okej, nie opłaciło mi się to. Nie opłaciło mi się to, potem sobie przypomniałem w trakcie lotu, że wydaje mi się, że zaraz będzie tak trzecia gwiazda do tunelu, więc a, raczej bym nic tutaj nie ogarnął ciekawego. Właśnie, to jest ten tunel, ale to daleko było, więc możliwe, że mógłbym przelecieć spokojnie. Tyle, ile bym tam mógł wyciągnąć z tego boosta. Okej, to jest jakaś tragedia. O, udało mi się teraz. Przypomniałem od razu, że to właśnie będzie skok po golda. Bo to mi się przyda. W takim momencie. Boże, jak to auto wygląda. Jak, jak nie to, co czym zacząłem. Ja teraz się czuję, jakbym jechał jakąś bryczką, tylko że zasiloną po prostu właśnie silnikiem, a nie koniami. Dawaj, dawaj, dawaj. I cyk. Takie majestatyczne opadnięcie, nice. Um, lepsze koła. Lepsze paliwo chcę. I teraz muszę pamiętać, co powiedziałem, że chcę wjechać do góry. Zobaczymy, ile to mi nadrobi. Czy coś mi w ogóle nadrobi, czy to się opłaca, czy to będę jakiś tutaj gold. Okej, okej, okej. Tam jeszcze do góry trzeba było wjechać, jak widzę. Żeby było jeszcze lepiej. Tutaj mogę zrobić tak. Okej, udało mi się wjechać tu, gdzie chciałem też. Tutaj też może coś się ogarnie dodatkowego, jeżeli chodzi o ulgi. Na pewno mniej przeciwników było. I od razu lądujesz na tej czerwonej, e, na tym czerwonym kontenerze, czyli właśnie to, z którym się martwiłem, że może wypruję tutaj nagle jak e, z procy i e, skończy się przy, przypierniczę w te kontenery, ale jak widać, jak się nie stało, to i ładnie sobie przyboostowałem, owszem, wytraciłem cały boost, ale wydaje mi się, że to się tak czy jak przekalkuluje nam na plus. No i pyk. Co ja w ogóle sobie zupgrade'owałem? Paliwo, prawda? Maksymalnego upgrade'u jeszcze defensywy chyba nie, nie zrobiliśmy. Bo nie wiem, czy widziałem to, jak to auto wygląda w maksymalnej obronie, czy nie. Nie, no fajnie. Nie no, jedziesz, stary. Pędzisz jak maszyna jakaś. Mhm. Jedziesz, nie wiem jakim cudem. Oczywiście napęd na przednie koła tylko istnieje w, tej, w, tej, w, tej, w tej grze. Nie ma coś takiego jak napęd na tylnie. Może to i lepiej. Przynajmniej mogę właśnie taką częścią auta się przejechać.
Jak na razie nie widzę jakichś, jakichś ultra problemów z tym, żeby się tutaj przejechać. Tak czy jak zrobiłem taki sam dystans, więc no, chociaż lekko większy. Lekko większy dystans się schowałem tutaj ładnie w tej e, dziurce. Okej, maksymalna obrona, niech wejdzie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nie, no nie wygląda to lepiej. To nie jest coś, co bym chciał, czym chciałbym jeździć, więc pyk, okej, ładnie tutaj wjechałem, tym razem bez żadnego obicia, bo wydaje mi się, że w poprzedniej próbie walnąłem lekko. Chyba? Ała. Tam znowu nie, nie wjechałem tam jeszcze wyżej, gdzie może być jeszcze lepiej, ale tutaj tym razem lepiej wjadę. Okej, nie wjechałem lepiej, ale najważniejsze jest to, że chociaż wle- wleciałem, więc mogę sobie tutaj to teraz wykorzystać, aby przejechać dodatkowe metry na lepszym terenie. A i tutaj będzie zaraz ten boost, który mogę wykorzystać ładnie, bo to będzie ta wjazd, ten, ta wjazd, ten wjazd na tą rampkę. Pyk. Nice. Ała. Ała, no przydzwoniłem sobie w to. Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, podbiłem się do góry, czyli tam, gdzie chciałem właśnie spróbować, co jest i czy w ogóle się opłaca, chociaż to widzę, że nie potrafię. A, szczerze mówiąc, to mało widzę pomogło, chociaż chyba tędy jeszcze nie jechałem też, więc jeżeli to jeszcze dobrze wyciągnę ten bunny hop, to może to nam coś jakoś pomoże. O! Pieniądze! Mniej więcej w terenie, w którym wtedy zatrzymaliśmy się, dokładnie teraz ten, ten moment. Więc wygląda na to, że ta trasa będzie o wiele lepsza. Tutaj potrzebujemy zdecydowanie boosta na następny raz. Wow. Idealnie podbiło przed skrzynką z hajsem. Dawaj, jedziesz, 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 jedziesz na tym przednim kole, żebyś po prostu jechał teraz do przodu. Robimy masę, masę i do przodu. Dawaj! Jeszcze, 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 jeszcze. To masę trzeba wykorzystać, żebyś się przetoczył. Tak jest. To jeszcze kolejny wybuch, no i tutaj nie wjedziemy, bo nie ma takiej nawet opcji. Więc będę mógł teraz zrobić sobie na wyższy poziom. Kurczę, teraz nie wiem, czy koła mi się przydadzą najbardziej w tym momencie. Teraz chyba maksymalny speed. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pyk. Teraz wydaje mi się, że dobrze poleciałem. Dawaj, wjeżdżasz tu. Wjeżdżasz teraz do góry. Dobrze, tym razem nie zaciąłem się na tym wjeździe, więc troszeczkę chyba paliwa ogarnąłem przez to na luz. Dawaj, jedziesz tu. Tutaj lądujesz, dobrze.
Zjeżdżasz do góry, teraz tutaj zjeżdżasz do dołu, więc możesz sobie puścić trochę gazu. Teraz tu. Boost. Nice. Ała. Okej, utrzymujemy się. Jest wszystko pod kontrolą. Tutaj przejazd do przodu. Teraz tu. I siup. Jedziemy. Podjeżdżamy pod, tą, pod ten głupi krawężnik. Teraz będzie raz, dwa, trzy, cztery i wjazd w górę od razu. Okej, udało się. Bunny hopem standardowo. Tutaj lekko boost trzeba było wykorzystać, jakbym miał niewystarczająco prędkości. Teraz. Dawaj. Tu. Tu przejedź. To gdzie ja powiedziałem, że będę puszczał ten boost? O, właśnie tutaj. Ach, chciałem tam spaść na dół, ale się nie udało. Chciałem spróbować złapać te pieniądze. Teraz tutaj mogę puścić gaz. Mogę puścić gaz, bo to będziemy jechać. Możemy to wykorzystać. Tu jeszcze też zjedziemy. I tu znowu boost. Znaczy, znowu y, nasz fuel. Come on, come on, come on, come on. No nie wystarczy pewnie, ale jazda. What? No jak miałem się na coś takiego przygotować? Jak miałem być na coś takiego przygotowany? Przecież to jakieś zgnojowane zagranie. Boost oraz to. Tak dalej uważam, że nie potrzebujemy te, tego gnata kupować. Uuu, teraz już w ogóle będzie tragiczny run. Będzie tragiczny run, ponieważ nie pojechałem tą górą. Więc pewnie tutaj gorzej sobie poradzimy. Wiem, że będę miał szansę wjechać tutaj do góry, więc to jest chociaż ten plus. Tak, ładnie, cwaniak backflipem tutaj, żeby stylowo było. Przejeżdżasz. Niszczysz. Przeskakujesz. Bunny hopujesz, podjeżdżasz pod to. Puszczasz gaz. Przejeżdżasz tutaj na buście. Ładnie, tutaj się uderzasz tyłem, żeby oczywiście głównej części naszego auta nie obudzić, znaczy nie obudzić, nie ubrudzić. Pyk. Do przodu. Uj, mam ochotę teraz na tosty. Mam strasznie wielką ochotę na, to, na tosty, ale wiem, że rano zjadłem cały chleb tostowy. Trudne życie, co? Trudne życie. Cały chleb tostowy stracić. Ajajaj. Co ja teraz pocznę? Gdyby takie problemy były na porządku dziennym, to byłoby to największy problem, to byłoby łatwe życie. Mhm. Że chleba tostowego nie ma. Okej, tutaj. A powoli, żeby mieć ten hajs. Nice.
Teraz tu przejeżdżasz, zjeżdżamy do tunelu. Zaraz możesz to wykorzystać. Tą chwilę odpoczynku. Dawaj, jedziesz, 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 jedziesz. Wykorzystuj swoją masę. Teraz tu. Teraz tutaj trzeba lżej pojechać, jak mi się wydaje. Aż tutaj nie można pojechać lżej, to trzeba tutaj wjechać, tak, okej. Albo przynajmniej nie znalazłem dobrej trasy, żeby tam podjechać. Okej, booster lost, szkoda, bo miałem jeszcze troszeczkę boosta. A tak nie wiem, czy wystarczy. Wystarczy. Let's go. I teraz nasza nowa bryka to... Wóz strażacki. Wóz strażacki będzie naszym dziewiątym pojazdem. No nic. Najwyżej tak musi być, więc dziękuję wam za uwagę w tym odcinku, który znowu jest standardowo krótszy, ale tak jak powiedziałem, jeżeli bym zrobił tutaj dłuższy, to potem drugi i trzeci stage byłby po prostu zabójczo długi. Więc na tym zakończymy. No niestety będziemy zmieniać znowu z gówna auta na jeszcze gówniane bardziej auto, no ale tak najwyraźniej musi być. W sumie to auto nie było aż tak złe, jakby się wydawało. Znowu, tak samo jak z lodziarą. Wyglądałem, wygląd było strasznie, nie chciałem do niego wracać. Ale aż tak tragicznie nie było, jednakże sam fakt tego, że musiał być czymś masywnym, było złe, ale patrząc na wóz strażacki, to nie było jeszcze tak najgorzej. Więc to było na tyle, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.